Cześć, z tej strony Michał Jan i zapraszam Was na drugi komentarz do roku 1961 chyba? Chyba tak, chyba teraz 62 nagrywam już. A tak, jestem nad rzeczką podal krzaczka i wracam sobie z pracy trochę bardziej zarośniętymi obszarami, ale wciąż obok budynków, mam nadzieję, że ludzie mi tu wchodzić w kadr nie będą. Dobrze, o czym ja chciałem dzisiaj wspomnieć? Chciałem wspomnieć o klasycznie trzech rzeczach. Pierwsza rzecz to coś, co powinienem już wspomnieć dłuższy czas temu, czyli o projekcie Sputnik, czy pierwszych rakietach orbitalnych, pierwszych orbiterach ziemskich zbudowanych przez Związek Radziecki. Otóż tak się składa, że to był wciąż czas, kiedy nie było pewności, czy uda się dokonać separacji, dokonać zapłonu w locie, więc były to rakiety jednostopniowe, potężne rakiety, po 350 ton bodajże. No i oczywiście były zrobione na szybko, masywne, potężne, ale poleciały, udało się. Związek Radziecki się sporo na to wypłacił, ale miał sukces. No i oczywiście jak udało się osiągnąć pierwszą orbitę, to chwilę po tym postanowiono jeszcze osiągnąć pierwszą orbitę załogową, przy czym jeszcze nie załogową ludzką, a ze zwierzęciem. Otóż zwierzęciem był pies Łajka, który niestety nie udało się powrócić Łajce. Łajka się prawdopodobnie ugotowała po paru godzinach, chociaż różne chodzą głosy, że mogła i parę dni nawet przetrwać. Na pewno nie była przewidziana do powrotu. Jej następczynie Bielka i Strelka, chyba one już powróciły sobie normalnie. Dobrze, to jest jedna rzecz. Co jeszcze? Chciałem jeszcze wspomnieć o pasmach komunikacyjnych, o nich jeszcze będę co nieco wspominał, ale tak. Jedna rzecz, że im wyższa częstotliwość, tym więcej danych jesteśmy w stanie wysłać. Nie pamiętam konkretnie, jak się tego dokonywało, czy to była kwestia zmiany częstotliwości na bieżąco, czy jak będę musiał doczytać, czy prawdopodobnie zmiana amplitudy, tylko nie jestem pewien, jak to rozróżnić między nakładającymi się innymi amplitudami. Czy ja tu obok rzeczki przejdę? Chyba przejdę. Jeszcze mi helikopter będzie w tle hałasował. Tak. I teraz posługujemy się pasmem S. No to jest tam delikatnie wyższe pasmo od ultra wysokiego. Będziemy niedługo też wchodzili w pasmo X, a potem jest pasmo K, gdzie pasmo K jest od niemieckiego kurz, czyli krótkie, czyli z ultra długich, przepraszam, ultra wysokich wchodzimy w krótkie.
I tak się składa, że pasmo K ma ciekawą, no nieprzyjemną wadę, że idealnie pokrywa się z jego centrum. A właśnie tego pasma K pokrywa się z widmem absorpcyjnym wody, co znaczy, że jak mamy wilgotność powietrza, to niestety <laughs> będziemy mieli bardzo szybko pochłaniane sygnały. Dlatego do komunikacji naziemnej pasmo K się absolutnie nie nadaje. Do komunikacji z Ziemią, z orbity też kiepsko. Na orbicie nie ma problemu. Są dwie rzeczy. I chciałem jeszcze wspomnieć, bo wydostaliśmy się poza obszar oddziaływania Ziemi. Poleciliśmy na Wenus, poleciliśmy na Marsa. Mars nam średnio wyszedł. Wenus mniej wyszło niż planowałem, ale akceptowalnie wyszło. Tak. Więc chciałem powiedzieć o samej historii tego, jak odkrywano, powiedzmy, jak rozgryzano, jak działa właśnie, jak działają orbity około słoneczne. No i oczywiście pierwsze modele były takie, że żyjemy w centrum wszechświata, że nad nami rozciąga się potężna kopuła przyzdobiona gwiazdami, po której też przemieszcza się słońce, przemieszcza się księżyc. Z czasem, jak oczywiście zaczęto bardziej obserwować, śledzić, co się dzieje, to zauważono, że niektóre z gwiazd poruszają się trochę inaczej. Nie poruszają się równo z całym otoczeniem, a czasami się trochę cofają, czasami lecą trochę szybciej. Więc próbowano to naprawić, dodając, ojej, nie pamiętam jak się nazywały, dodając dodatkowe kółka, po których miały się obracać te planety właśnie. Planety z greckiego wędrowcy. Ponieważ wędrowali po niebie oddzielnie od reszty gwiazd. Oczywiście te kółka nie były idealne. Jak brakowało kółek, jak te kółka nie dawały rady, to dawano kolejne kółka na kółkach i w ten sposób niechcący, można powiedzieć, odkryli zjawisko związane z transformatą Fouriera, czyli to, że właściwie dowolną ścieżkę da się opisać za pomocą ruchu po złączonych ze sobą okręgach, każdy kolejno dwa razy mniejszy. Tak, ale w międzyczasie też pojawiały się inne koncepcje, że niekoniecznie jesteśmy w centrum, bo też zauważono, że okej, Ziemia chyba nie jest płaska, chyba się ładnie zaokrągla. I co jeżeli to nie dookoła nas krążą, a to my też krążymy sobie, bo czemu nie? No i te koncepcje pojawiały się gdzieś w starożytności, pojawiały się w Indiach, pojawiały się w Grecji. Różna była ich popularność. Oczywiście lepiej było myśleć, że my jesteśmy w centrum, a nie, że my sobie gdzieś krążymy wokół czegoś, chociaż niektórzy uważali, że to my krążymy wokół centrum, którym zamieszkują bogowie.
Więc żeby nie uzurpować bogom ich miejsca na Ziemi, zresztą miejsca we wszechświecie, przepraszam. Żebym teraz poszedł dobrze. Dobra, niebieskim szlakiem można pójść. A nie, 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 nie. Jednak nie niebieskim, bo tu już się zaczyna droga. <laughs> Tak. No i oczywiście tylko z tymi koncepcjami się przerzucano. Zazwyczaj, ze względu na to, że najładniejszy to jest kształt, mówiono, że poruszamy się po okręgu, bądź poruszają się wszystkie obiekty po okręgach, że wszystko jest zbudowane na okręgach. Te przepychanki oczywiście trwały. Za Kopernika zaczęła zyskiwać znowu popularność wizja, że to my krążymy, że wokół Słońca się wszystkie planety obracają. Trochę to uładniło, ale oczywiście nie oddawało to perfekcyjnie kształtu. Dopiero Kepler podał, że może zamiast okręgów tak naprawdę elipsy, które też są w miarę ładnymi kształtami, chociaż i to się różnie zgadzało. Tylko co było jeszcze problemem, kiedy mówiono, że to Ziemia krąży wokół Słońca? Otóż jeżeli Ziemia krąży wokół Słońca, to ona pędzi. Jeżeli pędzi, to oznacza, że wiatr powinien wiać, powinniśmy mieć opór od powietrza, od czegokolwiek innego, co jest w kosmosie. Więc czemu nas nie zdmuchuje z tej Ziemi, jak krążymy? Więc to był jeden z argumentów przeciwko podejściu heliocentrycznemu. Oczywiście wtedy jeszcze nie wiem, czy była koncepcja próżni, jako miejsca, gdzie nawet wiatr nie występuje, żeby taka była w kosmosie. Możliwe, że się wykształcała już. No i oczywiście z czasem doszło też do Newtona. Newton podał koncepcję atrakcji czy siły proporcjonalnej do odwrotności kwadratu odległości. I z tego ładnie wynikały właśnie ruchy eliptyczne, bądź też hiperboliczne czy paraboliczne dla obiektów na trajektorii ucieczkowej. No i ja doszedłem już do zamieszkałych terenów. Nie podoba mi się to. Dobrze, tu jakieś mam miejsce na ognisko. Bez ludzi, to sobie usiądę. Szkoda, że z dala od rzeczki, ale wciąż z robakami. Mam nadzieję, że komary nie będą mnie tutaj podgryzały. Dobrze. Co jeszcze by można było o tym dopowiedzieć? No i oczywiście dochodzimy tutaj do dzieła Newtona Principia.
Ojoj, nie pamiętam, jak się nazywał pełni, ale na pewno Principia to było pierwsze słowo. I w tym dziele między innymi była opisana grawitacja, było opisane oddziaływanie przyspieszenia orbitalnego, przyspieszenia grawitacyjnego, które tłumaczyło mniej więcej ruch ciał niebieskich. I ten model naprawdę pięknie pasował, naprawdę pięknie się sprawdzał. Dzięki niemu wręcz podkrywano inne ciała niebieskie, <clears throat> niektóre przypadkiem, bo się za ładnie składało i za ładnie się składały proporcje niektórych orbit i stąd między innymi przewidziano orbitę Ceres, <laughs> ale to akurat przypadkowo. No, Ceres tam przemigrowała przez ruch Jowisza. I właściwie Ceres jest naprawdę mikra, mikra. Nie pamiętam nawet rozmiaru, ale to jest malusieńki, to ledwie, ledwie osiąga równowagę hydrostatyczną. No i jeszcze jedna rzecz była problemem, dopiero Einstein to rozwiązał. Otóż Merkury miał problem właśnie, że jego ruch się nie zgadzał, jeżeli chodzi właśnie o oddziaływanie grawitacyjne, i Einstein przewidział, że przy ciężkich ciałach powinniśmy mieć też dylatację czasu i powinno to zniekształcać orbity Merkurego. Przedtem ma się raz kolejny helikopter będzie mi. <clears throat> Przedtem jeszcze przewidywano, że pomiędzy Słońcem a Merkurym znajduje się mniejsza planeta w pobliżu, którą nazwano Wulkan. I ta planeta miała właśnie zakrzywiać ruch Merkurego. Po dziś mamy jeszcze parę problemów, bo ruch Neptuna jest trochę też wykrzywiany, co przewidywano, że to Pluton właśnie miał wykrzywiać. Plutonowi na początku przypisywano o wiele większą masę niż teraz wiemy, jaką ma. Ale wciąż tam nie pasuje tam, więc wciąż albo nam się model nie zgadza, będziemy mieli jeszcze do poprawki, albo na skraju Układu Słonecznego wciąż jeszcze czeka na nas jakieś ciało, które możliwe, że wykrzywia, możliwe, że mamy jakieś zniekształcenie pozostałe po przelocie czegoś, może ukrywa się nam jeszcze jakaś planeta trochę za Neptunem, tak zwana planeta X, która ładnie jeszcze się zgadzała w czasach, kiedy Pluton był uznawany za planetę, bo byłaby to 10. planeta rzeczywiście. Niektórzy twierdzą, że może być to karłowata czarna dziura, która krąży sobie na obrzeżach gdzieś tuż za pasem Kuipera. No cóż, jeszcze się okaże. Kandydatką była na to miejsce Eris. Niestety Eris jest malusieńka, nie miałaby takiego wpływu. Sam pas Kuipera wygląda trochę kiepsko na razie. Mamy jeszcze obszar <laughs> I znowu zapomniałem, jak się nazywa ta nazwa, jak się nazywa ten obszar. Tak, obszar asteroidów i komet, czy asteroid i komet, które mają wysoką inklinację i wysoki mimośród, gdzie właśnie schodzą bliżej w okolicy właśnie orbity Plutona, Neptuna, a następnie wyskakują na powiedzmy tam 53-60 jednostki astronomiczne. Proszę mi komarza zostawić. Tak, myślę, że to na tyle. W kolejnym odcinku będzie, zresztą w kolejnym odcinku, w kolejnym roku będzie parę porażek, niestety. Ja jeszcze to nagrywam, <laughs> nagranie już teraz wzrosło do, nie wiem, 30-40 godzin, chociaż dużo z tego było jak po prostu w pracy, czekając sobie na symulację, aż się zrobią, to odpalałem sobie KSP, przygotowywałem, żeby sobie sonda leciała, spadała powoli na Wenus. No i sobie w międzyczasie na przykład patrzyłem, jak leci i tam coś kodowałem, a jak miałem przerwę, bo musiałem czekać na symulację, to wtedy sobie wracałem i ustawiałem ponownie, żeby znowu na Wenus spadała i testowałem różne konfiguracje, żeby i anteny nam działały, i solary nam działały, i też żebyśmy przetrwali wejście atmosferyczne, bo w końcu będziemy lądowali na Wenus. W testach parę razy wylądowałem nieplanowanie za dużą częścią misji. Ale tak, ale to oczywiście pojawi się, mam nadzieję, że już w ten weekend się wyrobię z nagraniem wszystkiego. Jak na razie jestem na początku września albo na końcu sierpnia, jakoś tak. Więc jeszcze mi trochę zostało, ale dzisiaj jest wtorek? Chyba tak, jest dzisiaj wtorek. Nie, dzisiaj jest poniedziałek. <laughs> Tak. Tak, czyli jeszcze mam chwilę czasu na to. Więc cóż, w takim razie życzę wam wszystkim wesołego dnia.